Cześć, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Fuegofy. Witam was w drugim odcinku gry Sacked, czy tam Zemsta Urzędasa, jak sobie kto woli, niech sobie mówi. Kontynuujemy nasze uprzykrzenie życie współpracownikom, prawdopodobnie byłym. Aczkolwiek ja nie znam końca tej historii. Okej, co tu? Book, dobra. Gra na punkty i kontynuujmy. Dzisiaj sobie zrobimy chyba jedną misję. Ile mamy? 5 minut. Nie, no to sobie zrobimy dwie misje. Okej. Poziom trudności łatwy, więc na rozgrzeweczkę 6 minut 5500 punktów. Okej. A już tutaj widzę. Okej, papieroski. Zabieramy filiżankę do kawy. Ale sikać nie możemy, czyli kawy w niej nie było. Płyty, och jak mi przykro, przepraszam, niechcący mi się w rękach tak pokruszyło coś. Tu nic nie możemy zrobić, nic. O kurczę, oparłem się o ścianę. Kurde, rozdarłem się niechcący. No nic, chodźmy dalej. O, może ten dobry? Nie, ten też będzie niedobry. Kurde, wszystkie ma połamane koleś. O, a co tutaj może? O, dawaj, dawaj. Ups. <laughs> A, coś tutaj jeszcze? Niestety, a może jednak. Ups. Oj. Nie zauważyłem. No, dawaj, dawaj. Musimy zrobić coś na większą skalę. Tutaj za mało punktów leci. Ciekawe, czy mogę? Mogę, nie przyczepię się. Zobaczcie ich zaangażowanie do pracy, jak on tymi rękoma macha, jakby grał na pianinie Chopina. Mniej więcej. Albo tamtego, zaraz zobaczę, jak się buja. O, już taka psychoza jest, to już jest wyższy poziom, zaawansowany już jest. Poziom hard. Okej. I... No, zepsuć też można. A długo ją psuję. Okej. <clears throat> I wyłączmy. No, idziesz? No, usiądź. Ech, koleś, jesteś niezdecydowany. Dobra, co tutaj mamy? Idziesz na papieroska. Ale fajek nie ma. Zostawiłeś komputer. Jak mi przykro. <laughs> Tego jeszcze nie próbowaliśmy. Aczkolwiek pobawić klawiaturą zawsze się można. Pyk, coś jeszcze? Wyłącz. Tu coś leży. Zwiniemy klucze. Czemu nie? I pokażę mi się, gdzie jego miejsce.
Mnie tu wcale nie było, to się tylko zdaje. O, cóż za piękna kartka, zobaczmy. <gasps> Rozdarło się, kurczę. Dobra, zwiniemy zapalniczkę, bo to jest najpotrzebniejsze. Tu nic, tu nic, tu nic. O. <laughs> Zamienić cukier na sól. Okej. Dobra, kucheneczka. Ustawimy na pełną moc, nic się na pewno nie stanie. Fuk. Kurwa. No dobra. Żółte. Fioletowe. Żółte. Aha, to jest bordowe. Mój błąd, sorry. Niebieski, zielony. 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 Żółty. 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 No, uff. Okej. No i idź. I tak ustawię na pełną moc. Okej, coś tutaj jeszcze możemy zrobić? Zakręcić rurę ze ściekami. To się nie może źle skończyć. Okej. Co my tutaj mamy? O Jesus Christ, ktoś niechcący podpalił. Co to jest? Nawet nie wiem, jak to nazwać. Okej, coś tutaj widziałem niechcący jakieś problemy z mikro. Mam nadzieję, że mnie słyszycie dobrze. Mam nadzieję, mam nadzieję. Mieć nadzieję można zawsze. A żeby później tylko nie wyszło na to, że będę musiał powtórzyć nagranie. Okej. <clears throat> Już wszystko powinno pacać. Ten wraca, ten wychodzi. Super. Dobra, coś tutaj mam na półkach, nie tylko komputer. No to formatujemy dysk. On już się wkurza? Nie, bardzo dobrze. I tam było 5500 punktów. O, no to już. Teraz sobie tylko możemy chodzić i chillować.
Glare Club. Claire Gruba. Mhm. No zrób sobie zapiekankę, zrób. A ja tutaj dokończę dzieła. I sobie puszczę dymek do nieba. Widzę moich kolegów, spokojnie. Aha, jeszcze. Kurczę, muszę coś zrobić z tym dźwiękiem. W poprzednim odcinku, jak widzieliście, były problemy i nie chciałem, żeby było za głośno. Natomiast teraz, nie wiem, czy ta muzyczka taka spokojna, fajna nawet, nie jest za cicho. Mhm. Okej. Tu nic, tu nic, tu nic, tu nic, nic. Nic nie mogę zrobić. Ale gdyby ta pani wyszła, to ja bym sobie bardzo chętnie... O. Gdyby ta pani wyszła, to ja bym bardzo chętnie sobie pożyczył. O, następny poziom. Ech, okej. 5 minut było, no to zróbmy sobie... Leciliśmy tak, tak, tak. Dobra. Wyzwanie. Nie mamy czasu. Aha, w ciągu 6 minut 3000 punktów. Czemu tak? Już wiemy. Dlatego, że jest ciasno. O to chodzi. Jest ciasno w tym biurze i łatwo mogą nas przyuważyć. Mamy na to 6 minut. Przez te 6 minut musimy zdobyć 3000 punktów. Luzik. No znowu ten pan. No okej. Come on, come on, come on. 400. Dobrze, moi drodzy, w takim razie zapraszam do toalety. Na pewno macie potrzebę. Widzicie, tutaj nie ma za bardzo jak robić numerów z komputerami. Trzeba po prostu wyszukiwać okazji. O, szef zostawił biuro puste. Ach. Klucz uniwersalny. Ciekawe do czego. O, zapalniczka, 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 zapalniczka. No, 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 no. I to mam, okej. I am just a fucking master. No okej, co my tutaj jeszcze mamy? No. 1000 punktów, spokojnie, damy radę. Wyzwanie to aż tak nie jest. Prześlij obsceniczne SMS-y. Powinna być jeszcze opcja wstaw karnego kutasa na Facebooka. Come on.
Dobra. Kartridże są moje. Aczkolwiek nie wiem, co mam później niby z nimi zrobić, ale okej. W ogóle nie widzę w tym biurze szefa, więc tutaj mi się nikt nie będzie denerwować. Sformatujmy. <clears throat> Okej, i wyłączymy. Dziękuję, dobranoc. To wszystko już bodajże zrobiłem. No ramek to tam nie będziemy przewracać. Woźny, idź tam do siebie. Nie psuj tutaj ludziom planów. Jak podpalę, to się ktoś skapnie. No za plecami, spoko. Co za bezczelność. To okej. Minka i ognisko. Fioletowy i minka. Fioletowy i minka. Minka, minka, minka. No, minkuj. Dziękuję. Jeżeli polegniemy podczas właśnie, no, tego pojedynku. To jest właśnie ta trudność, o której wam mówiłem. Ech, czerwony, zielony i znowu czerwony. Dobra. Czerwony, zielony i znowu czerwony. Fioletowy, czerwony, fioletowy. Fioletowy, czerwony, fioletowy. Fioletowy, zielony, zielony. Fioletowy, zielony i zielony. No właśnie. To jest ta trudność, o której wam mówiłem. Nie możemy tutaj... Jest no, trudno, tak? Wyłączam komputer, bo nie chcę, żeby to za długo szło. Zawsze możemy przyłapać. Siadaj na dupsku. Jezus. Nie weź tu bądź mądry, no. No nie no, w sumie mam jeszcze sporo czasu. Nie odwracaj się. Jak on się nazywa? Ersthaft. O, Erście Hafcie. Denerwujesz mnie już. Ups, coś mi zlagowało tutaj. Nie będę narzekać na nadmiar punktów, więc sobie przekręcimy obrazek. Jeżeli dobrze się teraz tak orientuję... O, i mamy wszystko. Jeżeli się dobrze teraz orientuję, to jest tak jakby druga część tej gry. Jest to... 2 0 7. <laughs> Jezu. Jest to zemsta Kujona, czyli jesteśmy uczniem właśnie po szkole i robimy piekło z życia bodajże nauczycielom i uczniom.
Jeżeli tutaj do końca dojdziemy, to jak najchętniej nagram też zemstę Kujana. <clears throat> O ile w ogóle podoba wam się ta seria. Mi osobiście gra się bardzo podoba. Dobra. Pyk. Fajna muzyczka. Nie mogę się powstrzymać od komentarzy. Bardzo fajna, podoba mi się. A co? Ugaśmy pożar. Ech, no i nic, teraz musimy jeszcze czekać 2 minuty. Komputer. Ktoś go wyłączył. No, weź to. Nie mogę podnieść? Nie odwracaj się, grubasie. Erneście, hafcie. Come on. Dobra. Ech. Nie można tutaj nic mu zabrać? Nic. Tutaj nic. Nic, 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 nic. No i podpalmy jeszcze sobie. Spójrz, ktoś podpalił to coś, czego nazwy nie znam. Spójrz, ktoś wyłączył twój komputer. Jak to się mogło stać? Ja bym się do tego. Serio. Jak on się nazywa? Ale fajne, teraz dopiero to szczaiłem, patrzcie. Mamy pole jego widzenia. Clark Grubin, Timbuktu, Marta Pfal. Następny poziom, dobra jest. Moi drodzy, nasza gra wygląda mniej więcej już w ten sposób. Uważam, że jest się do czego tutaj przyczepić oczywiście, bo gra może nie należy do najnowszych, ale to już większość playerów wie, że stara gra nie oznacza wcale gówniana gra, tak? W każdym bądź razie zapraszam Was do komentowania, subskrybowania, oceniania, lajkowania, czego tam jeszcze sobie chcecie. Zapraszam Was do innych moich materiałów. Ale na teraz ja się z Wami żegnam i do usłyszenia w kolejnych odcinkach kolejnych serii. Więc see ya!